Dzień dobry, cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj trochę w innym miejscu. W końcu mam tutaj szafkę za moimi plecami, więc no widzicie, powiedzmy część mojej kolekcji. Natomiast dzisiaj o zapachu Bentley For Men Intense Bentley. Bentley mi się kojarzy z tymi reklamami, gdzie te dziewczyny stukają w dany element Bentleya chyba, tak? Samochodu. Mówią do kamery Bentley. Nie podoba mi się to, to znaczy jest to śmieszne dla mnie, jest to słaba reklama i jakby widzę też innych twórców, którzy nagrywają do tego parodię, bo naprawdę jest to komiczne i, i tandetne. Natomiast sam zapach jest, od razu Wam powiem, dla mojego nosa okropny, ale wypowiem się z perspektywy niszy i z perspektywy takiej, że no mój nos dużo przewąchuje, przewąchał już i pewnie jeszcze bardzo dużo przed nim, więc absolutnie no, ja nie jestem super ekstra znawcą. Mam odlewkę, ponieważ bałem się patrząc w nuty, co to, co to jest za zapach. Nie pokażę Wam niestety flakonu, to jest odlewka chyba sześć mililitrów, pięć, jakoś tak już nie pamiętam. No, także zaczynamy. Wchodzę w nutki i mamy nuty głowy, czarny pieprz, liść laurowy, bergamotka, nuty serca rum, nuty drzewne cynamon, szałwia muszkatołowa, afrykańskie geranium, nuty bazy, kadzidło, skóra, benzoes, paczula, cedr. Pozwólcie, że ja nie będę się odnosił tutaj do poszczególnych nut. Może ja się trochę zniżę. Bo to jest jeden z tych zapachów, gdzie trudno wyszukać poszczególnych nut. Do rzeczy. Pierwsze, co nam się rzuca w nos, to są zapachy alkoholowe rumu i zapach drzewny takiego suchego drewna. Również rzuca się w nos zapach pieprzu, paczuli i przyprawowego cynamonu. Geranium wblendowuje się w całą tę mieszankę. Liść laurowy również tutaj pachnie i to jest początek. To jest początek, który jest bardzo przyprawowy. Mi jest trudno opowiadać, bo to nie są moje gusta zapachowe. Natomiast przemogłem się, testowałem kilka dni. Testowała też bliska mi osoba ten zapach i teraz ta bliska osoba lubi Obsession Calvina Kleina. I ja już zrobiłem film na temat tego zapachu. I teraz kurczę, nie wiem, czy to jest na kanale, czy nie. Jeśli lubicie zapachy szyprowe, aldehydowe, to myślę, że te zapachy i niszowe, takie typowo niszowe, to ten zapach skradnie Wam serce, ponieważ jest to zapach, który kosztuje około sto piętnaście do stu dwudziestu złotych za e, ogromną butlę stu mililitrów, a pachnie jak wysokopółkowa nisza. To są bardzo dobrej jakości składniki. Tutaj nie czuję syntetycznej nuty, która udaje prawdziwą nutę. Tutaj te składniki faktycznie są bardzo aromatyczne, bardzo przyprawowe, bardzo rażące w mój nos, czyli są bardzo intensywne. I projekcja tego zapachu przez pierwsze dwie godziny jest bardzo duża. To jest zapach, z którym możecie przesadzić. Jeśli za dużo się opryskacie, to możecie trochę przytłoczyć ludzi, którzy nie rozumieją nut właśnie takich bardzo balsamicznych, korzennych, aromatycznych i przyprawowych. Także jeśli macie jakie, jakieś ważne spotkanie biznesowe lub spotkanie ze znajomymi, to raczej bym uważał z dawkowaniem tego zapachu, bo to jest dwie godziny naprawdę dobrego ogona. Zapach później staje się bliski dla otoczenia po tych dwóch godzinach, a bliskoskórność dopiero osiąga po około pięciu sześciu godzinach. Także jest to dobry zapach, dobrze skomponowany, dobrej jakości składniki, o dobrej projekcji i dobrych parametrach. Na ubraniach trzyma się, dopóki nie wypierzecie ubrań. Wracając do woni, tak naprawdę zapach się bardzo mocno nie zmienia. On nie ewoluuje, on nie zmienia swojej wartości. Tutaj mamy cały czas ten, tą woń, którą Wam powiedziałem, ale ja czuję tutaj nuty balsamiczne plus również skórzane. To jest skóra mokra. Ona jest taka wręcz kipiąca. Ta skóra jest bardzo intensywna, mocna. Ona jest trochę starsza z tego względu, że ona łączy się z tym balsamem, z tymi nutymi, nutami takimi aromatyczno-kremowymi, takimi kremowymi, ale w tą stronę nie ciepłą, nie potulną, a taką surowością, wytrawnością. Więc jeśli lubicie takie zapachy, to musicie poznać ten zapach Bentleya, ponieważ tak jak mówię, ja nie lubię takich nut, lubię na kimś, znaczy może nie lubię, ale mi nie przeszkadzają mi. Natomiast potrafię docenić zapach, który jest bardzo dobrze skomponowany. I uważam, mimo tego, że mi się to nie podoba, że jest to bardzo dobry zapach, o bardzo dobrych parametrach, który będzie się bardzo dobrze nosił osobom, które czują te klimaty. Absolutne jest to przeciwieństwo tego, czego ja lubię, czyli przypomnę Wam, że ja lubię cytruso-, grupę cytrusową i grupę mydlaną oraz otulającą słodką. Tutaj jest absolutne przeciwieństwo. Tu trzeba przyznać, że jest za tę cenę i za markę, którą jest, która to zrobiła, to naprawdę jest szacun. Dajcie znać, czy lubicie takie nuty, a ja Was zapraszam do kolejnych filmów, do subskrypcji mojego kanału i łapkę w górze. Trzymajcie się, cześć.